jakby normalnym człowiekiem, a nie dokładaniem cegiełki do gówna tego świata, no. Bo, jest, bo inni walą w bambuko, to ja też będę walił w bambuko dla własnych korzyści.
No.
Jakby to jest nie do końca jakby spoko, nie? Jakby ja to szanuję i jakby ja rozumiem twój powód, zwłaszcza na zasadzie, przecież graliśmy Twitch Rivals nawet razem, gdzie y, rosyjscy gracze mieli te lobby, które wszyscy podejrzewaliśmy o reverse boosting i tak dalej.
Co? No co? Ale nie, nie, ty mnie nie broń, Skarbelko, ja sobie poradzę, dobra? Jak coś.
No bo jak się widziało ich lobby i przeciwników, których oni, których oni zabijali, no to, to aż się człowiek za głowę łapał, mówi, i, i stąd się wzięło jakby to wszystko.
No, dokładnie tak było, no. Stąd się to wzięło wszystko i kwestia jest taka, że ja widząc to, ja widząc to, zacząłem o tym czytać i ogarniać rzeczy i się dowiedziałem, jak to działa, no.
I ja rozumiem twoją potrzebę, że jakby czujesz swój skill nie, od, nie odstępie. I ja rozumiem ten argument, natomiast dalej uważam, że jest to nie fair po prostu względem, gdybyście po prostu nie, gdyby to nie wyszło, to jakbyście to robili, to zyskujecie, stary, na, na, na tle innych content creatorów, którzy tego nie robią i zaczynają, wiesz, ludzie nie do końca wiedzą.
Oczy, oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak, ale, ale będąc content creatorem i widząc takie rzeczy, zresztą sam tak zrobiłem, widząc, że inni mają takie lobby, jeżeli sobie jakiś content creator ogląda mnie i zastanawia się, dlaczego Izak ma łatwiejsze lobby niż ja, bo ja to mam spoceńców, a Izak nie ma, no to usiadłbym sobie, wpisałbym sobie w Google'ach co nieco i bym w ciągu dwóch godzin znalazł rozwiązanie, bo tak to wygląda.
No tak, no.
Więc to nie jest moja wina, że content creatorzy y, nie chcą sobie takich rzeczy poszukać, bo ja sam się zastanawiałem, sam zadawałem sobie to samo pytanie i na nie po prostu znalazłem odpowiedź.
Ale bo ludzie myślą, wychodzą z założenia, że nikt nie wali w bambuko w ten sposób, że po prostu wchodzisz w grę i jesteś.
Ale słuchaj, ale to...
I wszyscy mają tak samo, że taki sam największy skill streamer w Polsce wchodzi w Warzona, klika play i ma to samo co ja, a nawet lepiej, ma trudniejszych przeciwników, bo jest dużo lepszy.
Ale widzisz, ale okej, ro...
A okazuje się, że nie.
No ale widzisz, bo kwestia jest taka, że, że Warzone jest tak zbudowany w ten sposób, że niestety, niestety tak to jest, no.
No rozumiem, no i to jest problem Activision jak najbardziej, no.
I dlatego chcesz w takiej sytuacji to wykorzystywać, no.
I dlatego ja też chciałem to wszystko dzisiaj wyjaśnić ludziom.
Znaczy, no z tego, co, co słyszałem, to, to strasznie po nas cisnąłeś, więc nie wiem, no chyba, że tak, wiesz.
No to zobacz sobie później V O D, to zobaczysz po prostu, co, co mówiłem, no. Nie cisnąłem, tylko po prostu byłem wkurwiony i smutny i zły, że to tak wyszło, no.
No dobrze, no.
Mało tego, tydzień temu zapytałem jednego z was, czy to robicie i dostałem odpowiedź, że nie.
Znaczy, no tak, no jeżeli, no ja wiem, że nie mnie nie zapytałeś, ale wiesz, kwestia jest taka, że jeżeli to jest ktoś od nas, w sensie, prawda, i to jest ktoś, komu, bo wiesz, bo ja, ja właściwie ja znalazłem, znalazłem sposób, bo ja sobie szukałem głównie, prawda, jeżeli to nie wiadomo, kto jest to z nas, tak, wszystko jedno, tak naprawdę, nie ma znaczenia, ale no nie ma znaczenia.
Nie ciebie. Nie ma znaczenia, no.
Kwestia jest taka,
Dalej, chłopaki, przecież kocham was, szanuję, jesteście moje mordy. Tylko chciałem, żebyśmy oczyścili ten temat, bo nie mogę czytać i później słuchać i jakby wiesz, ja naprawdę mi zależy na tym community stary Warzone'owym, bo, bo mam nadzieję, że jakby możemy tu stworzyć naprawdę fajny fan, no.
no nie, nie, rozmawiam teraz, proszę cię. Rozumiem. Dobrze, chciałem, chciałem wytłumaczyć tylko kolegę, który ci powiedział, że nie. Ja nie znałem jego rozmowy z tobą, chciałem powiedzieć. Nie, nie, wiedzia, nie wiem, co ci powiedział, czy, czy ci powiedział, czy ci nie powiedział, ale kwestia jest taka, że to jest gość, dobrze, okej, to jest gość, któremu pokazaliśmy metodę, prawda, którego my też wzięliśmy na turnieje i w momencie, kiedy on mówi, że tak, robimy coś takiego, to w tym momencie on donosi też na swoich kumpli, którzy mu to wszystko pokazali, tak?
To jest najmniej istotne, no.
Więc musisz, musisz jego też zrozumieć.
No rozumiem, no jest takie kółko Ja rozumiem to, stary, no.
No wiesz, no to, to, to jest, on, on na pewno miał z tym problem, żeby czy to powiedzieć, czy nie, no bo ciebie, ciebie zna, tak, i ciebie też lubi, tak samo jak ja, zresztą przecież ciebie lubi i w ogóle, no ale w takiej sytuacji no, musi coś wybrać tak naprawdę i jeżeli, jeżeli w takiej sytuacji zdradziłby też kumpli, którzy go w to wszystko wciągnęli, że tak powiem, do turniejów różnych, bo przecież bo też tak to wygląda, no to no wiesz, no, no to, to moim zdaniem zachował się bardzo w porządku.
Ja to rozumiem, natomiast...
Mimo że oczywiście y, może być dla niego złe, że ci nie powiedział czy coś, ale wobec nas się zachował w porządku i tyle, no. Dlatego dla mnie zachował się po prostu jak facet, że nie zdradził swoich kumpli, no.
Okej.
No, także nie no, chciałem, żebyś po prostu ty zrozumiał trochę jego sytuację w, takiej, w, te, w takim momencie, że to, to nie było łatwe, żeby ci wtedy napisać wprost, tak, wy, wykorzystujemy V P N-a, żeby, żeby mieć łatwiejsze lobby, no.
No kumpla, no rozumiem, no.
Także tą osobą, która tak naprawdę tutaj powinna coś powiedzieć a propos tego, to jestem, to jestem ja.
Co? Tą kumple i kumple.
No, to nie, no to, to nie jest tak, że to są kumple czy kumple, tylko wiesz, no, to nie jest wszystko takie proste, no, tak naprawdę.
Mordziu, naprawdę mogłoby być przecież prostsze, jak po prostu by to normalnie jasno sobie gadać, nie?
No wiesz, byłoby prostsze, jak gdybyś mnie zapytał. Jakbyś mnie zapytał, to bym pewnie ci powiedział, że tak, bo tak jak mówię, no.
No rozumiem.
No.
Natomiast docelowo, kurde, uważam, że ja, stary, po całej mojej dzisiaj wypowiedzi, naprawdę jakby na koniec powiedziałem wszystkim, żeby dalej nie wieszali na was psów, bo mnie to wkurwia, jak czytam też, jak teraz wszyscy was ponad cisną, że to już jest jakieś oszustwo i tak dalej, bo to nie jest, bo ja też rozumiem. Natomiast chciałem wyjaśnić tą akcję, wyjaśnić tą sytuację. Dalej będę bronił was pod względem tego, żeby nie wieszać psów na was, bo, bo szanuję każdego z was osobno i tak dalej. I liczę, że po prostu możemy jakoś wspólnie oczyścić tą atmosferę w tym w community naszym Warzone'owym i, i możemy razem się bawić. No. A stary, a jeżeli będziesz grał w turnieju kontra naprawdę ludzie na świecie, którzy to używają, to ja wręcz chętnie zobaczę, jak będziesz właśnie używał tego, żeby w końcu zobaczyć, jak będziecie mogli równolegle walczyć, nie?
No dobrze, no to, no to, no to właśnie, no to jak masz tego używać, no to i chcesz zagrać dobrze na turnieju, to tak samo musisz się przygotować do tego i musisz trenować sobie w takiej sytuacji, prawda?
No ale Piotruniu, że jeżeli jasno powiesz, że to robisz, to ja żadnego problemu nie mam, no.
Tak, jak ci goście z zagranicy, nie? Czy nie?
A dopóki to nie było jasne, no to, to wiesz, to, to był kwas trochę, no.
No to super.
I jakby wszyscy zastanawialiśmy się, co się dzieje. I jakby przecież człowiek, no jakby ludzie wiedzą, widzą, jakby dużo dobrych jest graczy w Warzona, którzy widzą te minimalne różnice w game, wiesz, jakby w, w ruchu przeciwników i tak dalej, no. Come on.
No nie, no tak, no. Wiesz, jeszcze jakby pamiętając, bo też widziałem komentarze o tym, że, że teraz to gram tylko na słabsze gracze od siebie i w ogóle i to wykorzystuję, w ten sposób robimy tyle fragów, no ale trzeba pamiętać, że jak się ma K D cztery czy tam powyżej, czy nawet powyżej trzech K D, no to jak będzie ci dobierało lobby, to dziewięćdziesiąt pięć procent tego lobby będzie gorsze od ciebie tak naprawdę, no. Wiadomo, że będą, będą mniej słabsi od ciebie, jak będziesz grał sobie na Warszawie, no ale to też, to też to nie jest tak, bo ludziom się wydaje, że wykorzystujemy to po to, żeby trafiać na początkujących graczy tylko i wyłącznie. I oczywiście na takie lobby też się poluje, chcąc robić jakieś tam rekordy świata, bo tylko na takich lobby rekordy świata się pobija.
No właśnie, no to, to jest, winą jest Activision jak najbardziej i nieogarnięte to, że jakby w niektórych krajach jest tak, a innych jest tak i, i jakby to przez to nie, nie ma znaku równości. Dla mnie jest niepojęte w ogóle, jak mogą być Twitch Rivals na Kill Race'ie i jak Twitch może płacić pieniądze w nierównej walce ludziom. No. To jest jakiś absurd, tak samo. No. Ja też chętnie napiszę do Deszcza w, w, w Twitchu i się dopytam jakby, co Twitch w ogóle myśli o tym temacie, no bo to nie jest cool, to nie jest fair.
No ale wiesz, ale to jest, to jest Activision, to jest Call of Duty i to Twitch tutaj nie ma nic do, do tego, jak jest Call of Duty zbudowany, jakie, jakie są serwery w Call of Duty, no. Wymyślili sobie taki turniej, bo robili takie turnieje w P U B G, robili takie turnieje w Fortnite i to fajnie wychodziło. No tutaj jest S B M M, który jak widać nie działa tak, jak powinien, no.
No dobra, no Piotrek, mam nadzieję, że kurde to wszystko sobie wyjaśniliśmy i zadry nie ma. Ja nie mam, po prostu też chciałem powiedzieć kurde swoje zdanie. No.
Nie, no rozumiem, no. Wiesz, no dużo ludzi ma, ma takie zdanie, że to jest jakieś wielkie oszustwo, no ale tak jak mówię, no w momencie, kiedy, kiedy, znaczy w sensie, no tak jak mówię, no jeżeli bym się przeprowadził do Egiptu, to byłoby wszystko w porządku, tak? Albo gdybym grał na przykład sobie o godzinie szóstej rano, to też byłoby wszystko w porządku, bo wtedy też jest słabsze lobby, ale jak używam V P N-a, to już jest nie w porządku.
Jest w porządku, jeżeli o tym wie człowiek, jeżeli widz o tym wie.
Mhm.
Po prostu.
No rozumiem. Nie no, więc, nie no tak, no więc jakby to, to jest argument, który, który jest sensowny najbardziej w tym wszystkim i to jest coś, jak sobie czytałem komentarze na grupie, że ludzie jak są, znaczy ja rozumiem wkurzenie, że, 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 że nie dowiedzieli się tego wcześniej, no roz, rozumiem, że sobie,
No dobrze, no to co? No bo, bo, bo ludzie po prostu się czują oszukani, nie? Tak samo ja się czułem oszukany, stary. Emocjowa- emocjonowałem się na maksa waszymi pobijaniem rekordów wzajemnych i tak dalej. A nagle się okazuje, że to, że to jest okej, jest pobijanie, ale jednak jest jeszcze taka łyżka, której człowiek nie widział, nie? Czegoś jakiegoś takiego przyprawy, kurwa, której, której nie znałeś, no.
znaczy no, no widział, bo, bo widzieli, widzieli wszyscy, że to są słabsze lobby tak naprawdę, nawet niezależnie od tej strony samej, tak?
No ja nie wiedziałem, do, do, do kiedy mi ludzie nie przedstawili tego jakby na, na dowodach, na, na pokazanym w tych y, stronkach S B M M Warzone i tak dalej, no.
Okej, a w takim razie to jeszcze mam pytanie.
I myślę, że mnóstwo ludzi nie wiedziało.
Jak, to, dobra, to jeszcze mam pytanie. A jeżeli gramy sobie, nie używamy V P N-a, ale gramy sobie z Legendarym na przykład, tak jak sobie graliśmy na turnieju z Miniową i Legendarym i Legendary zakłada lobby.
No to jest spierdzielone, stary, no to jest spierdzielone, to jest dziwne, to jest posrane, no.
Dobra, ale powiedz, czy wtedy, czy wtedy oszukujemy, czy nie oszukujemy? Bo jakby też chcia, chciałbym się dowiedzieć, jak to wtedy wygląda.
No to jest, no nie wiem, no a jak ty uważasz, to jest moralnie jakby spoko, nie spoko, no nie wiem, no to jest porąbana akcja, dlatego że znowu gość ma przewagę z powodu miejsca, w którym mieszka tak naprawdę i tego, jak Activision jakby prowadzi tą grę, no i te serwery, no i to jest, to jest popieprzone, no nie wiem, jak to traktować, czy to jest spoko, czy nie i, i czy jakby, jakby grać wtedy, czy nie grać, no jakby pff, nie wiem, pewnie grać, bo to jest błąd, kurde, producenta, nie?
Mhm. No. Nie, no tak, no to jest, to jest popsuty system, no.
No tak.
No nic, no mam nadzieję, że słuchajcie, trochę e, oczyszczamy tą atmosferę. E, Drodzy widzowie, też bądźcie, kurde, k- e, wyrozumiali i cool dla całą tą akcję. E, To nie jest też nie, nie wiadomo co, jak, jakaś wielka tragedia albo jakieś cheatowanie, nie wiadomo jakie. E, Pamiętajcie o szacunku do, do mord.
Ale wiesz, jak, jak w sumie, ale wiesz, jak, jak kręcisz w sumie też aferę sobie i teraz powiesz, że wszystko jest super, że się lubimy, no to nie sprawi,
Nie no, nie kręcę afery,